Prawdziwy chrześcijanin to ma krzyż w sercu, a nie o takie wygłupy.
Uważam, że powinien zostać przeniesiony, ponieważ jest to znak tylko katolicki.
Sataniści przyniosą swój pentagram przykładowo i też będą chcieli.
Krzyż jak jest postawiony, to musi stać.
Jak postawili, to niech stoi, aż się przewróci.
Trzeba zrobić natychmiast tą tablicę, żeby załagodzić sytuację.
To niżej krytyki, to przecież idzie na cały świat.
Trochę fanatyzm, jestem wierzący, ale tak nie powinno być.
Do kościoła chodzę, ale nie wydaje mi się, żeby to było na miejscu.
Bo jakby ich pogonili do roboty, to by nie robili takich y, tych drak.
Przecież on ma iść do kościoła, on ma iść do kościoła, on nie ma gdzieś być wyrzucony, zniszczony.
A moim zdaniem powinien pójść na pielgrzymkę i być niesiony i z pielgrzymki zaniesiony właśnie albo do Świątyni Opatrzności, albo do kościoła Świętej Anny, czy tam jak się nazywa.
Tutaj bardzo dobrze naród postąpił.
Jeśli ktoś się za krzyż już zabiera, to jest gorzej niż źle.
Sprzedają całą Polskę. Już nic nie mamy.
Jeśli chcą zabrać, to niech dadzą jakiś postument, tak jak się ludzie dopominają.
No powinno być w godnym miejscu, w świątyni, w kościele.